Ostatni dzień szachów szybkich, choć jeszcze nie ostatni dzień z Superbet Rapid&Blitz w ramach cyklu Grand Chess Tour rozgrywanego w Warszawie. Przypomnijmy, że po 6 rundach fotel lidera jest dzielony przez dwóch arcymistrzów, Jana Krzysztofa Dudę oraz Wesleya So. Dziś ponownie 3 rundy i kolejna porcja pięknych zagrań, ale i dużych błędów. Zapraszam na podsumowanie trzeciego dnia. I zobaczmy kojarzenia rundy siódmej z 9, bo przypomnę, że 10 zawodników gra systemem każdy z każdym. Pozycja jest równa, wręcz wielu komentatorów użyłoby sformułowania remisowa, jednakże chyba nikt inny na świecie nie pokazał tak często jak Magnus Carlsen, że takie pozycje można wygrywać i zobaczmy, mimo to, że ma tutaj zdwojone pionki, troszeczkę rozbite, izolowane pionki, to ma trochę aktywności, mimo to, że tak obiektywnie, gdyby tutaj grały dwa komputery, remis byłby nieunikniony, to widzimy, że w partii praktycznej nie jest łatwo. Magnus ma niesamowitą technikę. Już w tym momencie widać, że troszeczkę łapie inicjatywę. To białe muszą się bronić pasywnie. Teraz grozi wjazd na drugą linię i białe cały czas muszą tutaj grzecznie pilnować pozycji. I mimo to, że remis jest naprawdę bardzo blisko, to remisu cały czas nie ma. I teraz należało grać skoczek E3, bo potencjalnie po wymianie bardzo ważne jest to, że białe też mogą tutaj atakować pionka czarnych. Natomiast oczywiście trzeba byłoby też policzyć, co się dzieje po C3. Nie jest to wszystko takie proste. Komputer mówi, da się to ustać, ale czemu by bicie na C4 miało przegrywać? Otóż fakt, że zostały jeszcze pionki A sprawia, że no właśnie, mimo to, że w tym momencie jeszcze pionka nie można było zabrać, bo tutaj białe by odbiły pionka A5, to ten pionek A jest bardzo słaby i no, kilka posunięć później czarne były w stanie po prostu zabrać tego pionka i dograć się do wygranej pozycji, więc tak jak mówię, Magnus ma niesamowitą technikę i o ile mu w tym turnieju zupełnie nie szło, no to się troszeczkę tutaj obudził i pokazał, że potrafi jednak grać, że nie bez powodu no, był mistrzem świata i kilka posunięć później partia zakończyła się zwycięstwem Magnusa, pierwszym zwycięstwem w tym turnieju. Tutaj pionek już po prostu idzie i białe poddały się. I trochę niespodziewanych wyników. Wesley So, który prowadził razem z Janem Krzysztofem Dudą, przegrywa partię z Maximem Vachier-Lagrave. Janek tylko remis z Kiriłem Shevchenko, który był na dole tabeli, a Magnus, jak widzieliśmy, w końcu wygrał pierwszą partię. I kojarzenia ósmej przedostatniej rundy. Na prowadzeniu Jan-Krzysztof Duda oraz Levon Aronian.
Bardzo często mówi się, że Jan-Krzysztof Duda słabo gra debiuty i może faktycznie jest tutaj trochę do poprawy. To zobaczmy, w partii z Maximem Vachier-Lagrave Janek pokazał bardzo ciekawe przygotowanie. Mamy już 15. posunięcie, a to cały czas są analizy Polaka i zobaczmy, o co tutaj dokładnie chodzi. No, wygląda to niedobrze, bo wisi wieża, grozi skoczek D3 szach. No jednakże tutaj była bardzo głęboka idea, aby oddać hetmana za trochę materiału i mimo to, że komputer mówi, że pozycja jest równa, no to to jest właśnie przygotowanie na najwyższym poziomie, że nawet komputer nie wskazuje przewagi, ale zostało tutaj przeanalizowane i ocenione, że nie jest łatwo grać kolorem czarnym i zobaczmy, Maxim bardzo szybko się tutaj posypał, białe się bardzo solidnie przestawiły. Tutaj nie można było wygrać pionka na D5, bo jest szach i potem goniec E4 ze zdobyciem materiału, dlatego najpierw Maxim zagrał G6, no ale tutaj te pionki białych bardzo silne, po prostu rozwalcowały tutaj przeciwnika i tak naprawdę partia nie trwała długo. Tak, te pionki są zbyt silne. Ostatni ruch, aby już nie było tutaj żadnej kontry, chociaż ruch H3 wcale nie był taki groźny, no ale po H3 tak naprawdę czarne nic nie mogą zrobić. Tutaj te pionki będą szły do przodu i Maxim poddał się. Radosław Wojtaszek po porażce w poprzedniej rundzie na pewno nie miał dobrego humoru. W ósmej partii z Anishem Giri cały czas był pod presją, ale gdyby zagrał teraz pokorny goniec G3 na spokojnie, spore szanse na remis. Ale zagrał goniec B2, ruch spektakularny, wygląda jak przepiękna kombinacja, grozi wieża E8 mat, ale po prozaicznym goniec bije C5, wieża E8, goniec F8, Radek poddał się. Okazuje się, że goniec na B2 jest po prostu stracony, no nie można nim uciekać, bo wtedy dostanie mata, a jeżeli będzie próbował odbić gońca, to też mat będzie nieunikniony, no lub jeżeli będzie wracał wieżą na jedynkę, to straci wieżę z F8. I niestety, jak widzieliśmy, druga porażka Radka Wojtaszka tego dnia. Magnus Carlsen zupełnie odwrotnie, ponownie wygrywa. Zaś zwycięstwo Jana Krzysztofa Dudy przy remisie Aroniana So oznacza, że wysuwa się na samodzielne prowadzenie. I niewątpliwie kluczowym pojedynkiem rundy dziewiątej, rundy ostatniej z serii szachów szybkich jest partia Aronian-Duda. Przez większość część partii szanse były mniej więcej równe i wydawało się, że logicznym wynikiem będzie podział punktów. Jednakże tutaj białe mają jednak sporą przewagę. Wisi pionek na G5 i Levon Aronian zabrał pionka.
Okazało się być to jednak błędem, bo należało zagrać hetman D2 i teraz Jan-Krzysztof Duda byłby pod bardzo dużą presją, bo wisi pionek na G5, a gdyby zagrał G4, to pogoniec E5 białe wpadłyby do obozu czarnych i pozycja byłaby wygrana. Dlatego teraz po tym hetman bije G5, jak się okazuje, mimo to, że jest pionek więcej, wisi pionek na F7, to czarne się tutaj bardzo ładnie skonsolidowały. Jeszcze była groźba skoczek H6, ale para gońców bardzo solidna i skoczek na F7, mimo to, że jest w obozie białych, no nie jest w stanie jakoś tam większego ataku wygenerować. I to teraz Levon Aronian musiał myśleć o tym, jak tutaj najbezpieczniej zremisować. Wisi pionek też na A2 i po paru posunięciach pozycja zaczęła się jeszcze bardziej upraszczać. Tutaj też nie za bardzo można było zabrać pionka z F6, bo pionek B czarnych by się uruchomił, byłoby to bardzo niebezpieczne, więc pokornie wieża B7, aby zatrzymać pionka B i po paru posunięciach pojedynek Aronian-Duda zakończył się podziałem punktu. I na koniec spróbujmy zrozumieć trochę z szalonych decyzji w partii Magnus Carlsen Richard Rapport. Głównym tematem jest słabość króla czarnego, który został tutaj w centrum i nie za bardzo może zrobić długą roszadę, bo padłby pionek z A7 z szachem. Komputer proponuje ruch król D8. Jeżeli się przyjrzeć, że B7 to jest bezpieczne pole dla króla, może nie była to taka trudna decyzja. Natomiast Richard zrobił krótką roszadę, ruch, który myślę, że nie przyszedłby do głowy większości zawodnikom, tym bardziej, że pada pionek z H5 i król tu jest kompletnie ogołocony. I jeszcze po niedokładnym wieża E8 pozycja białych obiektywnie jest wygrana. Teraz na przykład po wieży F1 czarne są pod dużą presją, nie można nawet próbować proponować wymiany hetmanów, bo na końcu padnie pionek z C7. Ale w partii poszło hetman G5 szach, król H8, wieża F1 i widzimy, że teraz nagle czarne się świetnie konsolidują. Pionek F5 może iść do przodu i po tej diagonali są spore problemy. Teraz białe zagrały hetman D2, żeby już się bronić i to czarne przechwytują inicjatywę. Nawet obiektywnie czarne przez moment miały bardzo dużą przewagę, ale już może nie będę wchodził we wszystkie szczegóły, bo ta pozycja była szalenie trudna, szalenie skomplikowana, a zawodnicy przy takim skróconym czasie nie mogą grać idealnie, ale finalnie partia zakończyła się remisem. Tutaj widzimy spora redukcja materiału.
Nie wiadomo, który król jest bardziej osłabiony i finalnie czarne poświęciły figurę, aby już ogołocić króla białych i dać wiecznego szacha. I dlatego partia zakończyła się podziałem punktu. Remisy w większości partii oznaczają, że stan tabeli nie zmienia się jakoś znacznie. Zatem samodzielnym liderem i zwycięzcą części Rapid, czyli szachów szybkich, jest nie kto inny, a Jan-Krzysztof Duda. Tuż za nim z jednym punktem mniej jest Levon Aronian. Warto dodać, że punkty z rapidów liczyły się podwójnie, a przed nami 2 dni po 9 partii blitzów, czyli szachów błyskawicznych. Oznacza to, że jeszcze potencjalnie do końca turnieju do zdobycia jest aż 18 punktów. Czy numer 1 polskich szachów utrzyma pozycję lidera i tak jak rok temu wygra cały turniej? O tym przekonamy się już w czwartek, a ja zapraszam Was na salę gry oraz do śledzenia naszych mediów. Linki w opisie. Dajcie też znać, jak podoba Wam się ta formuła podsumowań.